Czołówka cyklu. Rozbudowa infrastruktury kolejowej. Turystyka, uzdrowiska, biznes, gospodarka, promocja międzynarodowa, ochrona zdrowia, odnowa zabytków, ochrona środowiska, odnawialne źródła energii. Fundusze europejskie są w Małopolsce. Panorama Krakowa od strony Mostu Grunwaldzkiego.
W sercu Małopolski, w dobrze skomunikowanej części Krakowa, działa główny punkt informacyjny Funduszy Europejskich.
Wejście do punktu informacyjnego.
To miejsce, w którym każdy może uzyskać profesjonalne wsparcie w realizacji swoich planów dzięki środkom z Unii Europejskiej. Doświadczeni specjaliści pomogą ocenić, czy pomysł na projekt ma szansę na dofinansowanie, przypiszą go do konkretnego programu, a także wyjaśnią, jak wygląda ścieżka ubiegania się o dotacje.
Konsultantka punktu informacyjnego przy pracy.
Punkt informacyjny Funduszy Europejskich w Krakowie jest w pełni dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Wejście do budynku od ulicy Wielickiej znajduje się na poziomie chodnika, a drzwi otwierają się automatycznie.
Wejście z automatycznymi drzwiami.
Na wewnętrznym parkingu przygotowano miejsce parkingowe dla osób z niepełnosprawnością, a do wejścia budynku prowadzi podjazd.
Osoba na wózku wjeżdżająca podjazdem do punktu informacyjnego.
Osoby głuche mają możliwość skorzystania z dostępu do usług wideotłumacza polskiego języka migowego.
Ekran komputera z tłumaczem polskiego języka migowego.
Punkt jest również przystosowany dla osób, które po funduszowe informacje przyjdą z dziećmi lub czworonożnym przyjacielem, w szczególności psem przewodnikiem.
Kobieta wchodząca do budynku z psem.
Podczas konsultacji ze specjalistą dzieci spędzą czas w kąciku zabaw, a pies może odpocząć w specjalnie przygotowanym dla niego miejscu.
Widok psa leżącego na legowisku.
Również strona internetowa, na której można znaleźć najważniejsze informacje dotyczące funduszy europejskich w Małopolsce, posiada dostępność cyfrową. Oznacza to, że osoby z niepełnosprawnościami, jak na przykład niedowidzące, niedosłyszące, niewidome, mogą z niej korzystać tak samo jak w przypadku osób w pełni sprawnych.
Mówi Monika Biel, specjalistka od spraw funduszy europejskich.
Naszym celem jest wsparcie każdego, kto chce skorzystać z funduszy europejskich. W P I F E pomagamy zrozumieć zasady przyznawania środków unijnych. Przedstawiamy dostępne możliwości wsparcia, podpowiadamy, na co zwrócić uwagę, aby przygotować dobry projekt. Nasze usługi są bezpłatne i dostępne dla wszystkich.
Mężczyzna na wózku wjeżdżający do budynku.
Od dwa tysiące dziewiątego roku konsultanci P I F E pomogli tysiącom mieszkańców Małopolski w pozyskaniu unijnych środków. Punkty sieci P I F E to miejsca, gdzie każdy pomysł może znaleźć swoją drogę do realizacji.
Bez względu na to, czy myślisz o otwarciu własnej firmy, rozwinięciu istniejącego biznesu, czy podniesieniu swoich kwalifikacji. Specjaliści pracujący w pięciu punktach na terenie całego województwa są gotowi, aby swoim wsparciem i wiedzą pomóc Ci w realizacji planów.
Mówi Łukasz Smółka, marszałek województwa małopolskiego.
Chcemy, aby każdy z mieszkańców Małopolski miał równy dostęp do środków europejskich, jakimi dysponuje region. Kładziemy duży nacisk na to, aby osoby z niepełnosprawnościami oraz osoby starsze miały możliwość korzystania zarówno z udziału w projektach unijnych, jak i efektów ich realizacji. Od beneficjentów środków europejskich, ale także od siebie, czyli instytucji, która odpowiada za ich podział, wymagamy spełnienia pięciu podstawowych standardów dostępności: szkoleniowego, architektonicznego, cyfrowego, transportowego oraz informacyjno-komunikacyjnego. Dlatego siedziby małopolskich punktów informacyjnych o funduszach europejskich są w pełni przygotowane dla osób z niepełnosprawnościami, a pracujący w nich konsultanci przeszkoleni do udzielania informacji wszystkim mieszkańcom.
Widok rozmowy mężczyzny z konsultantką P I F E.
Fundusze Europejskie bez barier. Wspólnie tworzymy przyszłość Małopolski. Kampania dofinansowana przez Unię Europejską.